Proponowali przeciwniczkę Lexy? Ja wiem, ale nie mogę powiedzieć.
A nie, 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 ty nie wiesz. Ty nie wiesz, kogo mi zaproponowali.
A, zaproponowali to nie, ja wiem z kim, ale...
Zaproponowali mi, y, to było dwa tygodnie temu.
To powiedz, kogo ci proponowali, ale odrzuciłaś, no bo to już można powiedzieć.
Tak, no, Oliwkę Brazil.
To jestem kurwa w szoku.
Ja byłam <laughs> też w szoku.
To chyba nie te zasięgi, nie? W ogóle i tak dalej.
Ja nie wiem, ja nie wiem, jak ona stoi, ale ja, ja nie wiem, ja nie wiem, ile ona waży.
A jak wagowo tam, tam by wyszło?
Ja nie wiem, totalnie moim zdaniem z dupy połączenie, bo my kompletnie się nie znamy. Nic nas nie łączy, nic.
Bo ty przytyłaś, ale kurwa chyba nie aż tak! <laughs>
Przestań. Nie no, ale już pomijając, y, ale...
Żartuję oczywiście. Oliwkę Brazil bardzo lubię, bardzo szanuję. Bardzo miła jest dziewczyna. Wszystkiego dobrego życzymy. To jest tylko był żart. A oczywiście dziewczyny by walczyły w wadze piórkowej.
Pięć złotych.
Wszystkiego dobrego.
Ale nie, nie miałabym o czym, nie wiem, co ja bym, albo co ona by mnie zaczepiała, co ja ją, co, o czym byśmy gadali. Naprawdę nic nas nie łączy, w sensie o to, to o czym wiemy.
No właśnie, nie macie połączenia.
Pięć złotych.
Ale ciekawa, ciekawa. W ogóle nie, ja, ja, samą walkę, jak ty to widzisz?